Piotrek Peto, P M P Pro Audio, kolejny odcinek z cyklu o głośnikach O M-owych. Dzisiaj poświęcę je jednej włoskiej firmie, może niezbyt u nas znanej, ale w swoim czasie wiele firm u tej firmy właśnie zamawiało głośniki i między innymi była to firma Martin Audio. Od tego głośnika rozpocznę, tu będzie krótki temat. Po prostu trafiły do mnie takie dwie dziesiątki, yy, oba były uszkodzone, jeden miał pęknięty magnes do wyrzucenia, drugi był po prostu jakoś tam jeszcze sprawny. No generalnie naprawa była nieopłacalna dla klienta, ja te głośniki przejąłem. Wykonałem do tego, tu nie pasowała za bardzo moja typowa membrana dziesięć cali, musiałem troszeczkę pokombinować, no ale wyszło jak widać jak zwykle, czyli można powiedzieć, że idealnie. Tak wygląda resor, nie wiem czy tu będzie tam widać, o. Tak wyglądają wyprowadzenia. Głośnik jest, głośniki są sprawne, ten, który miał pęknięty magnes, to jest właśnie, no nie ten drugi egzemplarz, po prostu został rozklejony, magnes został wymieniony, akurat przypadkowo miałem taki, taką sto pięćdziesiątkę, e, zregenerowałem, pomalowałem, no mówię, wszystko jest działające, wszystko jest sprawne. Rzecz w tym, że Martin, człowiek, który miał te paczki, zwrócił się do Martina wtedy, jak mu się popsuły, czy takie głośniki są do kupienia. Martin odpowiedział twierdząco, proszę bardzo, tysiąc dwieście złotych za sztukę. Ja poszukałem trochę w internecie i tutaj mogę pokazać, jakby ktoś potrzebował. Więc w Martina w wykonaniu to się nazywała tak jak tu. Natomiast obok jest Ciare F X E dziesięć kreska dwadzieścia pięć. Oryginał Ciare w jakimś tam sklepie wtedy znalazłem, to było kilka lat temu ładnych. I o ile u Martina kosztowała tysiąc dwieście, to ten oryginał, dokładnie taki sam głośnik, tylko bez nalepki Martin, tylko z nalepką Ciare, kosztował dokładnie połowę tego, czyli sześćset złotych. I tak to właśnie jest. Tych głośników Ciare już pewnie nie ma w oryginale, ponieważ Ciare zostało w swoim czasie przejęte przez eighteen Sounda, a następnie eighteen Sound został przejęty przez B N C, w związku z tym szansa na kupienie oryginalnego o takim symbolu, jak tutaj mam zapisane, jest praktycznie, no można powiedzieć, że zerowa, chyba że gdzieś tam komuś w magazynie coś jeszcze zostało. Co jeszcze o tym głośniku? No cóż, Ciare wykonało tutaj e, cewkę płaskim drutem nawiniętą na sztorc, ale w tym wypadku kompletnie nic to nie, nie zmieniło w parametrach. Ja, ja wykonałem zwykłą cewkę, tu jest dwa i pół cala, nawinąłem ją okrągłym drutem, pomierzyłem ten sprawny jeszcze głośnik, bo drugi był, grał, Przed demontażem i porównałem skuteczności, jest co do decybela identyczna skuteczność po tej mojej naprawie. Zacząłem więc trochę drążyć temat, dlaczego tak jest, skoro tam był płaski drut, u mnie okrągły, no teoretycznie wydawałoby się płaski drut, większe upakowanie, ilość zwojów w, w polu, powinna być ta skuteczność wyższa. Niestety okazało się, że ten drut był na tyle, był płaski, ale na tyle, że tak powiem, gruby, że zwojów tych płaskich zmieściło się w tej wysokości cewki dokładnie tyle samo, ile moich okrągłych, czyli nie uzyskali żadnego efektu, jeśli chodzi o skuteczność. Tak jak powiedziałem, Martin Audio, firma znana, zacna i firma Ciare jako dostawca dla Martina. A tutaj drugi przykład będzie pewnie troszkę bardziej interesujący, ponieważ dotyczy o wiele bardziej znanej firmy. No może nie o wiele, ale na pewno Meyer, e, chociaż Martin też jest znany, no ale Meyer jest jakby taką firmą o trochę większym zasięgu, istnieje od siedemdziesiątego dziewiątego roku, czyli trzynaście lat dłużej niż firma P M P. E, no, firma renomowana i proszę zobaczyć, to jest, e, to jest zest-, to jest oryginał głośnika, który, to znaczy taki zestaw, nazwijmy to naprawczy, wyjęty dokładnie o, z tego głośnika, którego odkupiłem od znajomego tylko dlatego, nie po to, żeby go naprawiać, tylko z ciekawości, żeby zobaczyć, co ten Meyer sobą reprezentował wtedy. Myślę, że to około dwudziestu lat miały te, te paczki. No i stwierdziłem, że nie reprezentował sobą nic. To znaczy nic e, w kontekście na przykład mojego głośnika, który zaraz pokażę, ale powiem, na czym polegają słabości tego. No przede wszystkim tak, osiemnastka w subwooferze z cewką trzy cale. E, słabo, ze względu na moc. A zaraz jeszcze powiem o cewce. Proszę zobaczyć, tutaj są parametry tego obwodu. jeden czterdzieści pięć szczelina. Bardzo mała szczelina. Oczywiście trochę lepsza skuteczność, bo większe pole, bo jeden przecinek trzy Tesla to już jest sporo, no ale z mocą, z mocą słabo. Eee, I teraz to by było, jeżeli chodzi o kosz i o magnes. Natomiast no magnes taki o sto dziewięćdziesiąt, nic szczególnego, ale porażką <laughs> jest kompletną ta cewka. Po pierwsze aluminiowy karkas, po drugie zwy, dwa najzwyklejsze uzwojenia okrągłym drutem nawinięte, stosunkowo cienkim, tam jeszcze ferrofluid był w szczelinie, którego w zasadzie w głośnikach niskotonowych się nie używa. Tutaj widocznie no musieli go użyć, bo im się to słabo chłodziło, moc mała, trzeba było się jakoś ratować, to wlali tego szuwaksu trochę. I tak jak mówię, wygląda to paskudnie. Membrana jeszcze jak cię mogę, natomiast górny resort to po prostu to jest gorsze niż najgorszy Chińczyk. No może porównywalne z najgorszym Chińczykiem, to po prostu to w ogóle nie jest resort.
To jest, to jest coś, co tylko z wyglądu przypomina resor. I teraz y, dla porównania, czyli tak jak mówię, około tam pewnie dwudziestoletni Meyer. I zobaczycie Państwo, trochę starszy, bo z dziewięćdziesiątego szóstego roku głośnik P M P, nienaprawiany, wyjęty z paczek, odkupiony od klienta. Moja osiemnastka, rok produkcji, zobaczymy na magnesie. dziewięćdziesiąty szósty, bo to przepisałem z, z, no, z tabliczek z kolumn. I ciekawostką jest to, co tutaj jest napisane. Nawet nie będę tego czytał, bo trochę mi głupio, ale jak zmierzyłem to, co tu jest napisane, to sam byłem w szoku. Bo tego samego dnia, ja wiem mniej więcej, ile może mieć, jaką może mieć skuteczność osiemnastocalowy głośnik i proszę, a oczywiście biorąc pod uwagę e, wszystkie aspekty pomiarów S P L-a na, i na ten temat napisałem dwa artykuły, e, dostępne są na mojej stronie, więc mówię, biorąc pod uwagę wszystkie te aspekty i różne niuanse pomiarów, to jednak jeśli mierzymy dwa identyczne głośniki osiemnastocalowe o takiej samej rezystancji cewki, w takich samych warunkach i jeden głośnik, czyli ten, uzyskuje na przykład sto dwa, sto dwa decybele i odłączony i w to samo miejsce postawiony drugi głośnik wyjęty e, na przykład z takiego aktywnego suba pewnej znanej amerykańskiej firmy, do dzi-, to cały czas ten sub jest na rynku i tamten głośnik osiemnastocalowy, proszę Państwa, miał osiemdziesiąt dziewięć decybeli, a ten ma sto dwa. E, prawie nie do uwierzenia, ale no prawda, taka jest prawda i prawda jest bolesna. A dla mnie akurat no, jest to duża satysfakcja. Czym się różnią te głośniki, czyli ten Meyer od tego mojego? Y, już pomijam cewkę, bo cewka tamta to jest w ogóle jakieś nieporozumienie. Tutaj mamy do czynienia oczywiście z, ze szklanym włóknem F W, czyli flat wire, czyli cewka nawinięta płaskim drutem na sztorc. E, magnes e, dwieście dwadzieścia, a nie sto dziewięćdziesiąt. E, e, materiał na magnes to jest stal Armco, która wtedy, jak ja te głośniki robiłem, była pewnie dziesięć razy albo siedem razy droższa od normalnej stali. Dzięki temu tu mi się udawało uzyskać w szczelinie, jak dobrze pamiętam, mówię, w szczelinie większej niż ta i to dużo większej, jeden trzy czy nawet jeden cztery Tesla. To są wa-, to są wartości dziś kompletnie nie do osiągnięcia w takich normalnych, zwykłych głośnikach. I dzięki temu wyszła taka skuteczność. I podkreślam jeszcze jedną rzecz. Ten, no, ten głośnik, o ten, no oczywiście dawno, że tak powiem, zdechł. Natomiast ten mój, dziewięćdziesiąty szósty rok, ja go dziś mogę włożyć w paczkę. Mam dwa takie, komplet, bo to było jakby w komplecie kupione, wyjęte z paczek.
Ja go po prostu wkładam e, dzisiaj w, w kolumnę i, i one będą grały pewnie jeszcze przez następne dziesięć lat. Nic nie usiadły zawieszenia, membrana jest oczywiście zakurzona i, i dosyć już taka, że tak powiem, no, spracowana, ale nic nie uszkodzona, nic nie przełamana. Jest oryginalny kołpak, wszystko w tym głośniku jest dziewięćdziesiąty szósty rok. Nic nie było ruszane. Zachęcam do odwiedzin na stronie. Artykuł, o, tu mi się akurat wyłączyło, o, w zakładce felietony, tutaj pokazuję, i otwieramy sobie stary Meyer Sound i całkiem nowy Turbo Sound o awariach głośników. To, co tutaj powiedziałem, jest tam o wiele bardziej szczegółowo opisane i tak jak mówię, jest to porównanie po prostu dwóch głośników, producenta o bardzo światowej renomie, młodszego, i producenta kompletnie nieznanego oprócz kilkudziesięciu fanów moich z, z dziewięćdziesiątego szóstego roku. Moim zdaniem i uważam, że każdy, kto się zna na głośnikach i to widzi i nawet mógłby to usłyszeć, gdyby był drugi taki głośnik, bo są też oczywiście, trzeba brać pod uwagę akustyczne walory, to gwarantuję, że nikt by nie miał wątpliwości, że ten głośnik przy tym by nie istniał. Taka jest prawda i po prostu ja mówię o tym bez żadnej fałszywej skromności. I przypadkowo tu jeszcze właśnie zauważyłem, muszę ten aspekt podkreślić, bo to jest czasem ważne. Średnica kosza wewnętrzna, ta, która decyduje o tym, jaki musimy otwór wyciąć w kolumnie, w tych głośnikach Ciare jest dokładnie taka sama jak w głośnikach P M P, czyli czterysta piętnaście milimetrów i jest dokładnie taka sama jak w głośnikach Beyma, które były, które były po prostu sprzedawane dawniej, bo teraz powiększyli tam o ponad centymetr. Takie głośniki były też bodajże Fejna, one wszystkie te głośniki miały czterysta piętnaście. A tak jak mówię, nie jest to żaden standard i trzeba zwracać uwagę na to przy wymianie głośników. Jak ktoś ma takiego starego Meyera, a kupi sobie na przykład nową Beymę, to oczywiście go nie zamontuje, dlatego że będzie musiał o ponad centymetr powiększyć otwór. To tak na koniec, jako ciekawostkę i jako ostrzeżenie dla osób, które wymieniają głośniki. Ale na mojej stronie jest też w tej zakładce technika właśnie cykl artykułów pod tytułem Głośniki zamienniki. Można sobie tam zajrzeć i też o tym sobie poczytać. No i oczywiście o wielu innych aspektach wymian głośników w, w aparaturze, którą się posiada. Myślę, że to jest ciekawe, bo głośniki się psują, a im bardziej, że tak powiem, nowsze i współczesne, tym psują się bardziej. Też to jest pewnego rodzaju reguła. No i, i to by było na tyle. Myślę, że kolejny odcinek ciekawy i zapraszam na następny, który już niebawem się na moim kanale pojawi.
Dziękuję bardzo. Piotrek Peto, P M P Pro Audio.